Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj mamy parking opuszczonych samochodów. W sensie mamy taki parking, na którym jest trochę samochodów opuszczonych. I dzisiaj sobie przejdziemy, obejrzymy te auta. Tak wam po prostu je pokażę, tak z ciekawości, tak po prostu. No tak można powiedzieć, że kolejna część szukania opuszczonych samochodów. Chyba tu są trzy albo cztery. Trzy są na pewno, ale chyba jest więcej. Pierwszy to jest Peugeot Partner, ten tutaj niebieski. O, zobaczcie, on tutaj już jest zarośnięty. No jak mi ktoś powie, że nie jest opuszczony, to się z nim nie zgodzę, bo jest totalnie opuszczony. To chyba nawet widzicie. A obok tego Peugeota, ktoś ma to chyba kolekcja. Citroen Berlingo, też opuszczony. Też tu krzaki, zarośnięty. Tu ktoś do lusterka się dobierał. Też zarośnięty. Tu już w ogóle inny kolor błotnik. Syfik i w ogóle. Pęknięta lampa. Opuszczony. I tak się zastanawiam, czy ta Skoda obok, ten Faworyt, czy ona też nie jest opuszczona. No jest trochę, no jest nawet na oponach zarośnięta. Tu rdza już ją zjada, chyba też jest opuszczona. Ale ładna Skoda, taka dużo naklejek ma. Ładna, ładna Skoda, no. Ona, ja bym ją zaliczył, bo według mnie ona też jest opuszczona. Tam dalej jeszcze chodźmy, bo tam jest więcej samochodów. W sensie Focus tu jeszcze jest. I tu się jeszcze tam czy tam coś jeszcze jest dalej. O, Ford Focus jedynka. Mój tata miał jakiegoś takiego, tylko że mój tata miał kombi zielone. No ale, no, podobny. No widać, że opuszczony. Tutaj flaki. Zarośnięty też. Tu chyba ktoś chciał wycieraczkę sobie pożyczyć. Ale jest nadal. Tam zaś jaki flak. Czekajcie, bo tu jest coś napisane nawet. Ha, kupię każde auto. Jakaś reklama. Ktoś chciał kupić tego Forda. Ja się nie dziwię. W sensie jakby ja Fordy jedynki lubię i ja z chęcią bym takiego przygarnął. Przejdźmy się tu jeszcze zobaczyć, ale tam już chyba nic więcej nie ma tam dalej. Zobaczymy jeszcze. Ale chyba to będzie wszystko. No, tam dalej już nic nie ma. No, tam już Ford sobie zawraca, nic już więcej nie ma. Czekajcie. Ej, grill tu znaczek ma? Czy mi się wydaje? Nie, nie ma, dobra, nieważne. Dobra, widzowie, no to taki spontaniczny, szybciutki film. Ale zawsze coś. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to no wiecie, co robić. Suba, lajka oczywiście, albo chociaż lajka. Ja postaram się poszukać więcej opuszczonych samochodów, wam nagrać więcej filmów. Dzięki za oglądanie. Nara. Widzowie, jeszcze jednak nie nara. Tu jest jeszcze Mondeo opuszczone. Tablic nie ma.
Tu sobie przejdę, trochę też wrośnięty. Delikatnie, ale jest. Tu też nie ma tablic i ramka urwana tu leży. Buty. On też jest opuszczony chyba, tak mi się wydaje. Dobra, to już jest serio koniec. Nara.